Musimy pogadać o nowym Monsieur Cuisine Compact. Za chwilę zobaczycie, jak w nim gotuję, szatkuję, mieszam, rozdrabniam i tak dalej. Poznacie też jego wady. Ten film nie ma żadnego sponsora i nie znajdziecie żadnych linków afiliacyjnych do tego urządzenia, nic na tym nie zarabiam. Ale dlaczego tak? Ponieważ obejrzałem w sieci kilka polskich recenzji tego urządzenia i zastanawiam się, jak można zrobić recenzję termorobota i nic nie ugotować. Uważam, że zasługujecie na więcej i będziecie zadowoleni. Jak będziecie zadowoleni, to zostaniecie ze mną na dłużej. Zanim coś ugotujemy, oczywiście musimy go kupić. Jego standardowa fajna cena to 899, natomiast był już raz stówkę taniej na jakiejś promocji. Ja nawet nie będę się znęcał, że to 10 razy taniej niż Thermomix, czy 3 razy taniej niż MC Smart. Po prostu sprawdźmy sobie, jakie roboty kupimy do 1000 zł. No i wychodzi mi, że kupimy albo Mediona, albo Kohersena. Medion to chyba jakiś śmieć, bo generalnie totalny bibrand i części do niego nie ma żadnych. Jeżeli chodzi o Kohersena, jest troszeczkę lepiej. Jego dystrybutor to DLF, czyli ci sami, którzy dystrybuują iRobota, czyli pewnie części będą, no i jakieś wsparcie też będzie. Na minus dosyć mała baza przepisów. Ja gdzieś testowałem to urządzenie i ono robi swoją robotę, ale przepisów jest niewiele i ta baza nie będzie rosła tak szybko jak w przypadku sprzętu z Lidla. Mieliśmy na Think About była recenzja Magdy.
Aha, okej.
To dlaczego ten kompakt jest taki tani? Pierwszy powód to brak wyświetlacza. To znaczy wyświetlacz jest, ale taki cyfrowy, możemy tutaj wybrać tryb, czas i tak dalej, a nie ma obrazków. Od ładnych obrazków jest w tym wypadku smartfon i producent dorzucił do niego nawet taką podstawkę pod smartfona. Powiem Wam, że byłem mocno zaskoczony, to znaczy byłem negatywnie nastawiony tego rozwiązania. Bałem się, że to będzie się wolno łączyło, lagowało, źle przesyłało i tak dalej, a wszystko działa naprawdę płynnie i intuicyjnie. Nie będę też opowiadał, że to jest jakiś atut, no bo jak na przykład mamy osoby starsze, no to będzie to dla nich jakaś bariera. A, no i jeszcze muszę wspomnieć, że ten wyświetlacz wystarcza do tego, żeby ustawić jakieś podstawowe ustawienia tego urządzenia. Włączyć, wyłączyć, zmienić tryb i tak dalej. Po drugie, cena wynika z małej ilości akcesoriów w porównaniu z konkurentami. Chyba najbardziej wkurzający jest brak nakładki do pary, to znaczy do gotowania na parze, a jest wkurzający dlatego, że gdzieś 1/3 obecnych przepisów wymaga jej użycia. Ją można dokupić za 80 zł normalnie albo za 70 zł w promocji, więc tragedii nie ma. Stop, bo tutaj Lidl zrobił mi psikusa. Między nagraniem tego filmu a jego publikacją zwiększył cenę Lidlomixa Compacta do 1100 zł, a właściwie 1099 zł. No i pytanie, czy to zmienia moją ocenę na którymkolwiek etapie tego filmu. Właściwie nie, bo wciąż to traktuję jako urządzenie w kategorii około 1000 zł. Konkurencja będzie dokładnie ta sama. Wciąż to jest atrakcyjna cena, no i wiem, że na pewno pojawią się promocje, które będą znosiły tą cenę z powrotem do tej pierwotnej, powiedzmy. Cena, o której ja mówiłem, była styczniowa, z 17 stycznia bodajże. Jeżeli chodzi o nakładkę do parowania, tam cena również się zwiększyła ponownie o 10 zł, ponownie jest to rozwiązanie poniżej stówki, wciąż atrakcyjne cenowo i pewnie też będą promki. Wszędzie tam, gdzie dalej w filmie będę mówił złe ceny, to po prostu musicie sobie je w głowie przestawić dla mnie, po prostu wyobrazić sobie, że mówię co innego i będzie dobrze. Dziękuję.
A trzecia kwestia to oczywiście albo nieoczywiście pojemność. Mamy tutaj misę o pojemności 1,5 litra. Jeżeli Wam nic to nie mówi, to oznacza to mniej więcej tyle, że zmieścimy tutaj 3 duże obiadowe porcje zupy albo na przykład ciasto na dwie pizze 30. Czyli trzyosobowa rodzina da radę się tym najeść, ale raczej rekomenduję to dla singli albo par bez dziecka. Plus tego urządzenia jest taki, że jego gabaryty są takie jak małego ekspresu do kawy albo na przykład krajalnicy. Żeby zacząć gotować, musicie mieć też dostępne Wi-Fi, przy czym cała konfiguracja zajmuje zaledwie 10 minut i nie ma tutaj żadnych problemów. Ja pierwsze recenzje tego urządzenia widziałem w grudniu, co mnie mocno zaskoczyło, bo jego premiera była w listopadzie. Oznacza to mniej więcej tyle, że część recenzentów testowała je po zrobieniu jednej zupy. Ja sobie zrobiłem taki challenge. 4 posiłki dziennie, aż do teraz, czyli do 30 stycznia. Troszeczkę tego pogotowałem i teraz jestem faktycznie gotowy, żeby Wam poopowiadać. Ale zacząłem od potraw wybranych przez Was, to znaczy takich, które chcieliście, żebym sprawdził, i wybrałem na sam początek placki ziemniaczane, bo o nie prośba padała najczęściej. Przepis jest bardzo prosty. Obieramy ziemniaki, obieramy cebulę, kroimy na pół, wrzucamy do tego urządzenia, dodajemy skrobie i odpalamy. I w tym momencie pojawia się pierwszy stres, bo to urządzenie wibruje, trzęsie się, hałasuje. Myślicie, że zaraz wybuchnie i się zepsuje. Tymczasem po 12 sekundach zaglądacie do środka, a tam ziemniaki pokrojone w słupki, cebula w piórka, mąka wmieszana, macie dodać jajko, przyprawy i możecie już właściwie smażyć. No i tutaj pojawia się pierwszy problem, bo te placki wyszły mi właściwie niedobre. To znaczy ja ogólnie wolę takie z drobniej tartego ziemniaka, ale mniejsza o to. One wyszły zupełnie niechrupkie. Żeby były bardziej chrupkie, no to dodałem troszeczkę więcej skrobi, no i wtedy okazały się takie gumowate i nasączone olejem. No i pewnie domyślacie się, jaki był problem. Dlaczego mam dwa różne placki? Bo musiałem poprawić te placki. To znaczy, u mnie w domu jadło się takie placki mocno rozdrobnione, z taką cebulką pokrojoną w kostkę i to, co mi tutaj wyszło, to w ogóle jest nieakceptowalne za pierwszym razem, czyli bardzo nasiąknęły tłuszczem, jak widzicie się miały tendencję do przypalania, no i generalnie wyszły takie sobie. A tu tak wyszedł placek, jaki bym chciał jeść. Tutaj dodałem dużo skrobi. Wydaje mi się, że jest jedna wada w tym przepisie. Nie przewidziano czasu na odsączenie ziemniaków. Ja normalnie trochę odsączam ziemniaki po ich utarciu, żeby było mniej wody i wtedy one się dobrze smażą. Tutaj tego nie ma, więc do poprawy 2 na 10. Ja sobie obiecałem, że w czasie tej recenzji będę się słuchał tych przepisów, no bo na tym polega test. Drugim testem, o jaki najczęściej prosiliście, było ciasto na pizzę. No ja od razu podchodziłem do tego jak skazaniec, ponieważ w przepisie jest zła mąka, bo nie zerówka, są dziwne proporcje, jeszcze w dodatku kazali wyrastać to w cieple, czyli nie mogło to wyjść dobrze. Ale żeby nie było, że wszystko mnie wkurza, wyrabianie ciasta w tym sprzęcie totalnie rozwaliło mi głowę, ponieważ ja mam dobry mikser planetarny, a mimo to tutaj te dwa ostrza lepiej wyrabiają jakimś cudem ciasto niż haki z tego miksera planetarnego. Nie wiem, jak to działa.
No ale jest to na plus. Ale mamy też minus, ponieważ jak chcemy z tych ostrzy wyciągnąć to ciasto, to jest jakiś horror, koszmar, farsa, nie da się tego dobrze zrobić. Ja pamiętam, że kilka lat temu napisaliśmy taki artykuł, a właściwie moje koleżanki z redakcji napisały taki artykuł, w którym opowiadaliśmy o narzędziu, które jest do wyciągania ostrzy z misy. I ten artykuł super się czytał. Ja nie wiedziałem, dlaczego on się tak super czyta. Teraz już totalnie wiem. Ja uważam, że ten sprzęt powinien być dodawany standardowo w zestawie, a jako że nie jest, to link do niego znajdziecie w opisie i ja go gorąco polecam. Dobra, ale wróćmy do ciasta. Waga w tym urządzeniu, bo jest wbudowana waga, jest bardzo precyzyjna i radzi sobie świetnie, dopóki nie załadujemy do niej dużo różnych składników, a później nie próbujemy dodać mało. To znaczy, jak miałem tutaj dużo mąki i chciałem dodać 4 gramy drożdży, no to miałem problem, żeby te 4 gramy drożdży odczytać. W efekcie dodałem na pewno drożdży za dużo, ale ponownie, jeżeli każą tak robić, to ja tak robię. No i tutaj dochodzimy do sedna. Ciasto wyszło jakieś, to znaczy dobrze wymieszane, ale takie drożdżowe. Jak pierwszy raz robicie sobie w życiu pizzę w domu i robicie ciasto na tą pizzę z jakiegoś przepisu z internetu najprostszego albo z telewizji, to wtedy wam takie wyjdzie. Taki drożdżowy podpłomyk, nic szczególnego.
No pamiętasz, to już taki podpłomyk. To było jedno z tych dań, które było nam smutno, że jemy.
No, było okropne.
Jak Ci się podoba nasze ciasto?
Nasze ciasto wygląda jak ślimaczek, który wszedł spod pokrywki. To teraz do piekarnika.
I do pieca.
Tak. Piękne.
Oh my God! Wow!
Ciasto jest dziwne, bo to jest tak, jakby wasza babcia zrobiła takie drożdżowe bez cukru i do tego dodała bardzo dużo oliwy. Wydaje mi się, że da się w tym urządzeniu zrobić naprawdę dobre ciasto na pizzę, ale to od ich przepisu nie jest tym ciastem.
Czyli co, niedobre wyszło?
Nieszczególne. Ja prawdę mówiąc czekam teraz, aż ktoś doda po prostu lepszy przepis na to ciasto do pizzy, bo użytkownicy mogą dodawać, ale tych przepisów od użytkowników praktycznie jeszcze nie ma, a wierzę, że w tym urządzeniu da się zrobić naprawdę świetne ciasto na pizzę, bo wyrabianie jest wzorowe. Ogólnie wy też możecie dodawać swoje przepisy, je zapisywać i tak dalej. Jeżeli chodzi o samą bazę przepisów, to ważne jest też to, że to urządzenie nie ma wspólnej bazy z poprzednimi urządzeniami. To znaczy możecie zajrzeć do tych starych przepisów, ale nie są one kompatybilne z tym garnkiem. W efekcie tych przepisów jest dużo, dużo mniej. Żeby nie było, na chwilę tego nagrania, czyli mamy 30 stycznia, zaglądam do aplikacji i Wam mówię, ile jest przepisów. 388 przepisów ogólnie. To znaczy ja wiem, że 388 przepisów to nie jest jakoś strasznie mało, ale po pierwsze przywykłem do tego, że jest więcej, a po drugie przypominam, że mój challenge brzmiał, że robimy 4 posiłki dziennie przez praktycznie 3 miesiące, więc w niektórych momentach zaczynało braknąć pomysłów. Placki i pizza były na wasze życzenie, ale mi takie urządzenia zawsze kojarzyły się z zupami. I chyba słusznie. Zrobiłem kilka zup, ale mi w pamięć zapadła majorkańska pomidorowa z czosnkiem i zupa o takiej nazwie, jaką Wam wyświetlimy i nie wiem, jak się to wymawia, więc jak wiecie, to napiszcie mi w komentarzach, bardzo proszę. Grunt, że jest to dosyć dziwna zupa, której normalnie bym nie zrobił. I dzięki niej poczułem więź z tym sprzętem, bo namówił mnie na zrobienie zupy Z mango, jabłkiem i kurczakiem i miała być dziwna, a wyszła przepyszna i każdy prosił mnie o przepisy, jak to wykonać w domu. Dobrze sprawdziły się też dipy. Ja normalnie dipów w ogóle nie robię, bo właściwie nie chce mi się myśleć. A tutaj to urządzenie myśli za mnie i zaproponowało mi kilka dipów takich 15-minutowych. Najlepiej zapamiętałem orzechowy pikantny i taki z fety z miodem. Naprawdę fajnie urozmaica taką zwykłą codzienność. Przekąski. No dobre, jest bardzo dobre.
Jezu, ale mam ochotę już jeść to.
Jest. Get out. Ekipa sprzątająca na plan. A jeśli jesteśmy przy rzeczach, których normalnie nie robię, no to zrobiłem też koktajl, ale spokojnie, nie taki ze szpinaku i kalarepy, tylko były tam bodajże banany, lody waniliowe i syrop waniliowy i wyszło to całkiem pyszne. A teraz myślę, że pora przejść sobie do takich przepisów, które mnie najbardziej rozczarowały i najbardziej urzekły. Zacznę od rozczarowań. Przede wszystkim risotto z mięsem mielonym, które było pożywne i nawet dosyć smaczne, tylko z risotto nie miało nic wspólnego. Drugie było chili con carne, które było też ponownie zjadliwe, no ale przypraw zupełnie nie było meksykańskich i ogólnie w smaku było nieoryginalne. Rozczarowało też aglio e olio, czyli takie spaghetti z oliwą i przyprawami, które wyszło nawet takie oryginalne i dobrze przyrządzone oprócz makaronu. To znaczy ta misa urządzenia, nie wiem jak w przypadku zwykłych Monsieur Cuisine, ta jest za mała, żeby wsadzić tej spaghetti. Ono wystaje stąd w efekcie. Na dole mamy rozgotowane, a na górze dopiero al dente. No średni pomysł. W tym daniu gwiazdą powinien być makaron. On u góry jest trochę za twardy, trochę za al dente. Na dole trochę już rozgotowany, także... A na koniec najstraszniejsza zbrodnia, czyli sos holenderski. To urządzenie zostało tak zaprogramowane, że jak wrzucacie do niego żółtka z pieprzem i solą, to ono natychmiast nagrzewa się do 70 stopni, zanim zacznie w ogóle mieszać, więc robi wam błyskawicznie omlet jajeczny. Nie nagrałem tego, bo byłem tak wściekły, że zrobiłem karczemną awanturę, że musiałem to wszystko wywalić do śmieci. Jeżeli robicie sos holenderski, kąpiel wodna albo po prostu na zimno. Ale moim faworytem i nie tylko moim jest polędwiczka wieprzowa pikantna, bodajże to się nazywa, a robi się to tak, że bierzecie polędwicę wieprzową, Wrzucacie ją do pojemnika próżniowego, nie do pojemnika, do folii próżniowej. Ja mam taką pakowarkę, ale możecie na przykład użyć też takich strunowych folijek. Dorzucacie do tego jagody jałowca, czarny pieprz i orzechy laskowe. Następnie wkładacie tutaj, ustawiacie 60 stopni i mieszanie i to się tutaj podgotowuje przez 70 minut. Następnie wyjmujecie, dajecie na patelnię z masłem klarowanym, obsmażacie z każdej strony i podajecie z sosem własnym i wychodzi Wam mięso o takiej strukturze, którą nawet nie w każdej restauracji zjecie. Jest fenomenalne. Ja kilka razy w życiu robiłem polędwiczkę, zazwyczaj robię ją z piekarnika, ze śliwkami, Z czym ją robię?
Almond.
Almond.
Migdały.
<laughs> Z migdałami ją robię i wychodzi bardzo dobra, ale jak widzicie, już nawet zapomniałem przepisu, bo ta jest dużo lepsza. No restauracyjne jest to mięso. Ono jest już dopieczone, ale pozostało takie, że jest takie żywe bardzo. Nie jest ani trochę włókniste, nie jest ani trochę przesuszone. Jest dokładnie tak, jak powinno być. Sosik dla mnie trochę zasłony, już za dużo jest dobrego z tym sosikiem. Dobra, koniec gotowania, ale na pewno ktoś zapyta, jak wychodzi tutaj pieczywo. I przyznam, że ja nie robiłem go wiele. Są powody dwa. Przede wszystkim ciężko się wyciąga z misy, a po drugie jest wciąż mało przepisów akurat dla tego konkretnego urządzenia. Ale raz w akcie desperacji zrobiłem coś, co się nazywało szybkie, poranne bułeczki pszenne i one wyszły nawet dobre. To znaczy sprzęt świetnie wyrobił ciasto i było naprawdę dobre, przy czym no to takie, to nie miało być nawet chyba wybitne, po prostu miało być szybkie i wyszło szybko.
Smakuje zupełnie jak bułka, w sensie nie jakaś fenomenalna, taka zwykła, świeża bułka.
I tu płynnie możemy sobie przejść do wniosków, bo ja zawsze byłem przeciwny takim urządzeniom. Po pierwsze, lubię gotować, po drugie, umiem gotować, po trzecie, misę, wagę i garnek też mam i zupełnie nie przekonuje mnie argument, że są tutaj przepisy, bo przepisy też mam za darmo w internecie. A jednak się przekonałem. Dlaczego? Przede wszystkim chodzi o to, ile czasu tutaj oszczędzam. Normalnie funkcjonuje tak, że w tygodniu gotuję sobie takie powtarzalne, łatwe, proste potrawy, a w weekend mam czas, żeby poeksperymentować z różnymi przepisami, składnikami, technikami. W tym wypadku te przepisy są tak bardzo skrócone i tak bardzo łatwo prowadzeni jesteśmy za rękę, że jestem w stanie w ciągu godziny codziennie zrobić sobie po pracy nowy obiad i dzięki temu gotuję więcej. Mało tego, czasami jestem w pracy i mogę sobie odejść, wybrać 15-minutowy przepis na jakiś koktajl albo szejka i też go zrobić. I w efekcie przez ostatnie 3 miesiące zrobiłem więcej nowych potraw niż przez cały poprzedni rok. Zwróćcie też uwagę, co mówiłem o daniach, które nie wyszły. Mówiłem, że wyszły słabo, ale nie mówiłem, że były jakieś totalnie niedobre i musiałem je wyrzucić. Jedyne, co musiałem wyrzucić przez ten czas, to te dwa żółtka z sosu holenderskiego, a to jednak przez 3 miesiące pracowało. Moja konkluzja jest chyba taka, że jeżeli macie jakieś już doświadczenie z gotowaniem i potraficie to robić, to nie musicie się tego słuchać jak wyroczni, bo wyrocznią rzadko kiedy jest, tylko gotujecie z podpowiedzi, a doprawiacie i udoskonalacie tak, jak wierzycie, że będzie najlepiej. Jak się teraz tak zastanawiam, to najsłabszą stroną tego urządzenia jest smażenie. Z kilku powodów. Przede wszystkim moc nie zbyt duża, no i ta misa na dole jest dosyć wąska. Ja wiem, nie smażymy tutaj kotletów, nie smażymy tutaj placków, ale dużo półproduktów i składników do innych potraw. I wtedy co? Mamy niską moc, jakoś to się tam powiedzmy gotuje, ale nie mogę zdjąć tej górnej pokrywy, ponieważ wtedy urządzenie automatycznie się wyłącza.
Mogę tylko zdjąć miarkę, ale otwór, który tutaj zostanie, no jest dosyć mały, więc woda nie ucieka z tego, no i w efekcie wszystko nam się dusi i gotuje. Od strony blendowania jest rewelacyjnie, robienia ciasta super, mieszania, gotowania i tak dalej, ale smażenie no nie wychodzi najlepiej. Sporym atutem jest też łatwość czyszczenia tego sprzętu, bo kiedy wyjmiemy sobie tą misę, to ona w środku jest totalnie stalowa i możemy ją właściwie tylko opłukać w przypadku większości przepisów, które robimy. Nie musimy tego jakoś szorować. Dodatkowo, jeżeli wstawimy to do zmywarki, to to się mieści w zmywarce bez problemu i też domywa się bez problemu. Właściwie to zajmuje 1/4 kosza, mam tą mniejszą, 45 zmywarkę. No i dalej kolejna kwestia, plastik. Mamy tutaj połyskliwy plastik i normalnie mówię, że połyskliwy plastik nie nadaje się do AGD, ale tutaj się nadaje i nic się naprawdę nie rysuje. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale działa. Mało tego, nie zrobili tutaj żadnych perforacji, rowków i tak dalej. Jeżeli coś Wam się tutaj wyleje, to bierzecie jeden ręcznik papierowy, przecieracie i jest czyste. Super. Moja diagnoza jest taka i przypominam, że to nie jest żaden materiał sponsorowany, to urządzenie jest tak tanie i nie ma żadnych wad, że głupio go nie kupić. No bo jak sobie myślę o Thermomixie, to na pewno bym go nie kupił. Jak myślę o MC Smart, to być może bym go kupił, ale musiałbym się zastanowić, bo to jest jednak kilka tysięcy do wydania. A w tym wypadku, no, droższe są modne garnki, takie żeliwne Le Creuset, więc no warto, prawda? Czekam oczywiście na Waszą opinię, a jeżeli macie jakieś pytania, ten sprzęt zostaje ze mną i będzie ze mną naprawdę długo, więc możecie dopytywać, a ja postaram się na wszystkie pytania odpowiedzieć.